Co od ciebie odchodzi? Ty już nabyłaś siłę wewnętrzną. Ty już wiesz, czego chcesz. Jakiego mężczyznę. Kto cię pociąga. Kto jest na twoje życzenie. Czujesz się panią sytuacji. Czujesz, że ten lew już jest małym kotkiem, którym, z którym możesz zrobić wszystko. Co do ciebie przychodzi? Hmm. Świat. Ta karta mówi, że świat staje przed tobą otworem, że wszystko jest dla ciebie możliwe. Tylko od ciebie zależy, w jaki sposób chcesz to osiągnąć. Na co warto zwrócić uwagę? Zwróć uwagę na swoje myśli, bo ty nie wierzysz w swoje możliwości. Wciąż te miecze nad tobą wiszą. Każdy miecz to zła myśl, wyobrażenie, które powoduje twoj, twoje lęki. Zwróć uwagę na to, czego tak naprawdę pragniesz, bo jesteś w stanie wszystko osiągnąć, ale te myśli mogą przyciągnąć zupełnie coś odwrotnego niż to tutaj, co staje przed tobą otworem. Zostaw tą przeszłość za sobą i spójrz na to, co życie chce ci podarować.